I mam nadzieję, że tradycją również będzie nasza wspólna wigilia. Życzę Państwu, żeby to ciepło, które zawsze bije od wigilijnego stołu, a w tym wypadku, może nie od stołu, ale z naszego rynku, że nas będzie ogrzewało nie tylko przez święta, ale przez cały rok. Że będziemy dla siebie życzliwi, mili, że będziemy sobie życzyli jak najlepiej, żeby nam się udało spełniać nasze plany, nasze marzenia, żeby dopisywało nam zdrowie, żebyśmy wzajemnie się wspierali, żebyśmy byli wspólnotą. Życzę Państwu wszystkiego najlepszego w nowym roku.
Kościuszko, restaurator, rozpoczynał mniej więcej od takiej ilości w Krakowie jak w Żorach, czyli mamy dobry początek. Dziś po 20 latach, w tym tygodniu w Krakowie wydano 52 tysiące półmisków i 25 tysięcy prezentów na Kraków. Także, panie prezydencie, gratuluję pomysłu i od tego rozpoczynamy. Jest pięknie. Zachęcaliśmy wszystkich, również bezdomnych, których karmimy, żeby przyszli na dzisiejszy dzień. Czegoż życzyć? Ja myślę, że przede wszystkim mądrości i wytrwałości jak trzej królowie, żeby dotrzeć do celu, do Jezusa, do człowieka. I dlatego módlmy się zawsze o trzy rzeczy. Mianowicie pierwsze, kult Boga, dlatego dym kadzidła, który wznosi się do góry. Druga rzecz to mirra, lecznicze zioła. Notabene możemy je kupić również na naszych straganach. O zdrowie, o zdrowie. I trzecie, dla króla, który przyniósł złoto, o pieniądze. Także kult Boga, zdrowie i pieniądze życzymy całemu miłemu naszemu miastu. Szczęść Boże!